Ej, kaj ty robisz? <laughs> To co ci że robisz?
U brata, nie? A to tylko braty.
<laughs> A kiedy ty znajdziesz robotę, kurwa? A ty?
Ja dalej.
<laughs> Kiedy znajdziesz pracę?
Wypierdalaj. Wypierdalaj.
Ty, ty jesteś cfelem, kurwa.
Tym Manuelem. No chodź na ty, kurwa, tam nie.
No chodź, kurwa.
Kurwa, nie mam co siedzieć.
Nie, no ej.
No nie widzę cię, kurwa.
Dobrze.
Ani kamera. <laughs>
Kurwa, nie bój mnie.
Jak ci zaraz zajebie, kurwa.
No, no, kurwa, na internet, no.
A gdzie, kurwa?
Nie, nie ma.
Ej, no chodź na dół.
Kurwa, na internet.
Pokameruj go.
Czego?
Brata.
Czemu?
Bo temu, wypierdalaj.
Bo ci, bo telefon leci, kurwa!
No i chuj, wy, wypierdalaj. Idź tam.
Jaki to jest ciula? I tego nie widzę, bo cię mówię. <laughs>
Idź, idź, kurwa.
Ej, chodź tu, bo musi być światło.
Nie ma światła. Ciemno.
Ej, przeprowadzimy wywiad.
<laughs> A właśnie, ej, on ci będzie gadał coś.
No.
Ty.
Gdzie pracujesz?
<laughs> Nie pracujesz, kurwa. <laughs> Ej, gdzie robisz?
Ludzi za chuja, nie?
Ale, ale kaj...
Nie, u brata, nie? A brat szuka pracy, nie? O, brat pracy, nie?
To gdzie to robisz?
Ale kiedy można podbić?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, ale to jest coś.
Co?
siedemnasta, nie, który jest? Pierwszy to maj.
Ej, wyjdziesz.
Goście był.
Kogo?
Kurwa, Stasiek?
<laughs> Jaki?
Nie wiem, gdzie to?
Awacek? <laughs> Zaświeć światło, bo nie widać.
Słyszysz?
Nie, idę za to, kurwa.
Chodź.
Nie, goście ma.
Jak jest?
Do flaszkę.
Nie, nie.
Czemu?
Co się tam, chodź palić.
Dom pije.
Co pijesz?
Czemu to palić?
Spirol?
Nie, kurwa.
Kurwa, nie widzę cię.
Wyjdziesz. Na piwo. Postawię ci dwa.
Nie.
No pa, mam pieniądze.
Stówę ma.
Też
Co stówę masz, to chodź postaw. <laughs>
Pa, zobacz. Dużo.
Pokaż tą stówę. Ja pierdolę, siwak. Ej, chillamy, ej, chodź mu, chodź mu zajebiemy tą stówę, co?
O. Idziesz.
Dawaj.
<laughs> Złodziej, pierdol. Ej, dzisiaj nas pały złapę, powiem, że ty to kradniesz, bo cię szukali.
Ej, słyszysz?
No Paweł mnie wczoraj pisali, kurwa.
Idziesz. Ale dzisiaj trzepali, kurwa.
No, kurwa, jak kryminalistów, kurwa. Bo mówiłem mu, że tam, kurwa, po narkotyki się nie stoi. <laughs> Jeden chuj, kurwa.
Idziesz.
Czemu, ej, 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 słyszysz?
No, pan idziesz?
Te, sprzedaj nam, kurwa, bakanie.
Tak.
No wiem, wiem, że sprzedajesz, że jesteś tym.